Cześć, A G D. Dzisiaj na warsztacie. Krótki opis sprzętu. Wszystko plastikowe. Wszystko plastikowe.
Nic nie ma.
Jedyna rzecz, która jest, to silnik B L D C. No i tak, konstrukcja fajna. Tu ma magnesy dookoła, cewki nawinięte. I zakończą się w tym miejscu wszystkie cewki. I to jest zrobione tak, że najpierw jest nawinięta w tym samym kierunku cewka pierwsza, czwarta i następne co druga. Nie, co trzecia. Bo to są tak jakby trzy fazy.
Modulo trzy.
Modulo trzy.
Plus jeden, plus dwa, plus zero.
Mm, sześćdziesiąt powinno być trzy cewki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. trzydzieści sześć. Ja powiedziałem sześćdziesiąt, ale to trzydzieści sześć miałem na, w, w, w głowie, <laughs> dlatego że to jest y, co trzy, nie?
To dwanaście tych, nie?
Trzy fazy i, i co trzy. Y, aluminiowy drut. Także na jakiś tam złom, na coś takiego y, odradzam. Tak samo elektronika. To praktycznie nic z tego nie ma, dlatego ją wyciągnąłem, tą elektronikę z tej tak naprawdę nowej pralki, bo wa-, zaraz wam powiem, co się, co się popsuło. Elektronika nie, wy-, nie do odzyskania nic praktycznie. Wszystko zalane gumą. Spróbuję uruchomić ten silnik, ale widzę, że będą problemy z tym silnikiem, bo trzeba by było zrobić podstawę. To jest na wieloklinie. Żeby to tak naprawdę przerobić, albo tak jak Lechosłowianin wytoczył yy, odpowiednie mocowanie do tego wirnika, bo tu jest całkiem inna zasada. Te cewki stoją, a kręci się obudowa.
Budowa.
Dużo ma zalet ten silnik, wszędzie w hulajnogach elektrycznych, w tych różnych jakichś skuterach, w różnych takich sprzętach jest taki silnik, ale oczywiście tu jest tak zrobione, że yy, no, że jednorazówka. Nie powiem wam, jaka to firma. W każdym razie tutaj można wyczytać od razu datę Datę dwa tysiące szesnasty. Ósmy miesiąc, dwudziesty pierwszy. Także sierpnia ósmy albo szósty.
No dziewięć lat ledwo.
No, ledwo dziewięć lat. Pewnie przeleżała w magazynie nie wiadomo ile. Zobaczcie, następny tu hit. Ta grzałka w ogóle jest nie do wyciągnięcia. Bo ona tu jest tak zatopiona. Ale co się stało? Stało się taki numer, że dziura tutaj, mm, dziura w bębnie, tak? W obudowy, obudowa bębna. No co, w, w, wypadła, tak? W plastiku dziura. I taki to jest hit tej oto, tej oto praleczki. Znana marka, znana firma, no ale co, jednorazówka. Z kolei drugi sprzęt. Kupę czasu. Chyba to jakiś przedwojenny. <laughs> No ale tak, już jest trochę lepsza konstrukcja, bo zobaczcie, to jest prawdopodobnie nierdzewka. Wszystko stalowe, no to, że zgnite, to zgnite. Wyciągnąłem tak w zasadzie tylko jeden temat do zapalarki do gazu. Do zapalarki do gazu, która też nie wiem do końca, czy jest sprawna, ale to jest wysokie napięcie, zero przecinek sześć kilowolta. To zapalarka zapalała tutaj, iskrę dawała.
Iskrę dawała.
Wentylator nie do wyciągnięcia, ale widzę uzwojenie miedziane, także już w porównaniu z tamtym aluminiowym to jest przepaść, nie? W technologii, chociaż tamta pralka jest prawie nowa. No a ta, yy, a ta pra, a ta yy,
Nie, tu nie ma napisane.
kuchenka, właśnie tak się zastanawiam, ile to może mogło mieć lat.
Ale chyba polski produkt, bo części są z Polski.
Ale polski produkt, tak jest.
Nie wiem.
Ale gdzieś nie ma na jakiejś tej nalepce, nie?
Nie, nie, tam na silniku nie było.
Na silniku nie było. I tu na tych.
Nie, chyba nie. No to może, czy... Nie, dwadzieścia siedemdziesiąt trzy A. Nie, nic ciekawego.
A tu, tu.
Też to jeszcze nic nie widziało. Nie, no to widziało. Ale z tej strony tutaj może na tym będzie. No to.
Nie, chyba nie ma.
Nie ma nic, nie? Takiego. Czekaj, a tu z tyłu nie. To będzie.
O.
Jak nie będzie? Musi być.
Moc znamionowa. O Jezu.
Wszystko się wali.
Z Wronki Mickiewicza jakaś, ale to trzeba by było pewnie na necie sprawdzić, bo nic nie widzę. To nie jest napisane. Nie, nie ma. Jest.
Rodzaj gazu nie, nie ma, dobra. No więc tak, technologia chińska i polska.
Może po jakimś czasie zawiodło. No ale i w jakim... No.
Także technologia chińska i polska. Wiecie co kupować. Na razie, do następnego.